Dzień dobry, moi szanowni słuchacze. Jesteśmy z żoną w tygodniowej podróży i pomyślałem sobie, że się podzielę takim swoim spostrzeżeniem. Nawet nie chodzi o miejsce, tylko jak spędzić czas. Z takiego punktu widzenia, żeby ten urlop był szczęśliwy. Ja się zastanawiałem po drodze nad tym, ponieważ tak naprawdę Stany Zjednoczone, jesteśmy teraz w Denver, stan Colorado. Ja nie mam takiego super opinii, takiego zdania super, że to jest raj na ziemi, ta Ameryka. <laughs> Jest mnóstwo przestępczości, problemów i ludzie w większości przypadków no nie są bogaci, tylko tacy, którzy próbują powiązać koniec z końcem. Jest tu mnóstwo socjalnych problemów, zdrowotnych, z leczeniem i tak dalej. Ja wiem, jaka jest realność. Ja byłem już w różnych krajach na świecie i wszędzie gdzieś są swoje trudności. Wiecie, chodziło o to, żeby znaleźć ten właściwy stosunek do ludzi i kraju. A ludzie to też moja rodzina. No przyznam się, że moja siostra wyjechała bardzo dawno temu za granicę i z rodziną tutaj sobie na stałe żyli. Kilka razy była w Polsce, czyli w dorosłym życiu za te 30 lat, a może 40 już. Ja ją kilka razy tylko widziałem. A jej syna, córkę, teraz jestem u syna, o, <laughs> rok temu tylko zapoznałem. No i lecąc się zastanawiałem, wiecie nad czym? Co zrobić, żeby nie wpaść w porównywanie i ocenianie kogoś czy czegoś. Żeby nie oceniać tego, jak ludzie mieszkają, kraju, sytuacji, ludzi, pod kątem tego, gdzie jest lepiej lub gorzej. Bo u nich tak, a u nas tak, rozumiecie? I później to, jak ludzie mieszkają. Czy lepiej, czy gorzej. Kto ma lepiej. Albo czyj sposób na życie jest lepszy lub gorszy. I zaraz z tego wyjdzie ocenianie, dyskusja, krytyka, dawanie rad i tak dalej. Ja na przykład w ogóle nie chcę tego. Chcę mieć przyjemność z relacji. Chcę mieć przyjemność z pobytu w tych miejscach, na tych ulicach. I sobie tak postanowiłem, żeby nie pozwolić, żeby coś mi to zniszczyło satysfakcję przyjemności z pobytu. I przypomniałem sobie mnóstwo różnych fajnych filmów, które oglądałem w dzieciństwie, gdzie były pokazywane pozytywnie ten Zachód, ta Ameryka. Tu były nagrywane filmy w seriale, w dzieciństwie, w życiu dorosłym, filmy, w których ja spędziłem dobrze czas. To były przygody, to byli fajni aktorzy. I tam były pokazywane ulice, domy, mieszkania, prości ludzie, sytuacje, ten bary przydrożne. Ja cały czas chcę do jakiegoś przydrożnego baru jeszcze pojechać, zobaczyć, jak tam w tym najprostszym barze naprawdę funkcjonuje ta obsługa, jak sobie tam prości ludzie żyją. Ja tych miejsc będę poszukiwał i już odwiedzam. I I czerpię taką przyjemność z tych obserwacji, z tych prostych w sklepach obserwacji, z ludzi, z miejsc, kształty domów, kształty samochodów, ulice. Budzą mi się te wszystkie przyjemne skojarzenia z tych filmów. Trochę poczytałem o historii tego miasta Denver. Ja wiem, które miejsca chcę odwiedzić, jak tutaj ludzie żyli 100 lat temu i 200, jak ono to miejsce powstawało. To był dziki zachód, tu się pasły bizony, niedaleko są góry Colorado, gdzie mieszkali Indianie, którzy niestety <laughs> zostali wyparci z tego miejsca, delikatnie mówiąc. Tutaj było poszukiwanie złota. To nie takie stare miasto, tam około 200 lat. Złoto, potem srebro, potem trochę się inaczej to rozwijało. Ale fajnie jest tak, o takim miejscu poczytać, do którego się jedzie. Ja wiem, z czym to było związane, czym ci ludzie dzisiaj funkcjonują. Wiem, które konkretne miejsca chcę odwiedzić w tym miejscu, w tym mieście. I to już mi się podoba, ja już mam z tego przyjemność. I te wspomnienia, które mi się budzą, cały czas mam w związku z prostymi tymi ulicami, po których czasami gdzieś tam jeździmy. I to się udaje. Na razie jest super. Relacja z moim siostrzeńcem, dorosłym człowiekiem. Bardzo fajnie spędzamy czas. Gdzie nie ma porównywania po prostu, tylko jest więcej interesowania się tym człowiekiem, jak on żyje, co on robi. I tak się nastawiam dalej, bo tego chyba ludzie najbardziej potrzebują, żeby komuś opowiadać. Ludzie chcą o tym, jak funkcjonują, co żyją, co jest dla nich ważne, swoją mądrość, jak oni widzą świat. I tak się nastawiam i myślę, że jak dotąd się to udaje. Myślę, że się odezwę jeszcze dalej, albo wystawię niektóre jeszcze nagrania w związku z tą podróżą. Ale taką myślą chciałem się podzielić, że można być naprawdę w fajnych miejscach, fajnych ludzi spotykać, można dużo zapłacić za urlop i być na nim zdruzgotanym i w nerwach. Odpoczynek i wiecie, czerpanie satysfakcji z miejsc i z podróży, to sztuka. I ja tak przez ten długi lot samolotem się zastanawiałem, jak to zrobić, żeby żadnego dnia nie zmarnować, żeby rzeczywiście mieć satysfakcję z całego pobytu. Bo nie zawsze tak było. Ja pamiętam takie wizyty, takie spotkania, gdzie ja później wracałem jakiś taki, wiecie, zdruzgotany, załamany i się cieszący, że wracam do domu, <laughs> że już tych ludzi nie widzę.
Także dzielę się z wami teraz radością pobytu w Colorado. To fajna przygoda i przed nami spotkanie z moją siostrą, która nie wie, że ja przyjechałem do Stanów. Ona, teraz pojedziemy do niej na obiad, to jest ona jest w innym miejscu z jej synem i tam oni nie wiedzą, że ktoś taki się zjawił. Po prostu zapukam do jej drzwi po wielu latach nieobecności. Pierwszy raz w Stanach jej zobaczę, jak ona zareaguje. Po prostu robię jej <laughs> niespodziankę.